Know that this magic just can't last forever. But know that this magic just can't last forever. But know that this magic just can't last forever. But when you, when you, when you
Wokół mnie tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Chciałbym zabrać ich do góry. Powiedz, jak wiele mogę im dać. Tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Ze spokojem w nim się budzisz. Mieć więcej zysków niż strat.
Ile mogę dać tym typom? Pamiętam ich z piaskownicy. Teraz jak mnie widzą, to chcą tylko hajs pożyczyć. Odbita piłka, pytam, gdzie podziała się ambicja. Patrzą na mnie, jakbym gadał do nich szyfrem jak enigma. Jestem stąd, ulice mlekiem i miodem nie płyną. Stąd wielu myśli nie może być lepiej płyną. Prąd porwał ich etanol i gniew. Ale dlaczego to ja mam oddzielać ziarno od plew?
Wokół mnie tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Chciałbym zabrać ich do góry. Powiedz, jak wiele mogę im dać. Tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Ze spokojem w nim się budzisz. Mieć więcej zysków niż strat.
Ile dać tym fanom? Niektórzy chcą mnie na własność. Kocham ludzi, ale przez to kurczy się prywatność. Imponuje im, że w radio płytę grają dziś. Chciałem wyjść incognito, a tu all eyes on me. Ludzie potrafią być natarczywi w tych klubach. Marzy im się rap kariera, ja to drabina Jakuba. Nie będę szczeblem nawet jak nie odprawię z kwitkiem. To don't you ever take my kindness for weakness.
Tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Chciałbym zabrać ich do góry. Powiedz, jak wiele mogę im dać. Tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Ze spokojem w nim się budzisz. Mieć więcej zysków niż strat.
Więcej zysków niż strat. Brat, muszę to nawinąć tak. Ja, Muszę to nawinąć tak. Co mogę teraz dać tym, którzy byli ze mną od lat? Tym od reformacji, tym od zysków i strat, brat. Mam nadzieję, że nie zniknie w szybkim tempie. Chociaż to inni my, nie ten czas, nie to miejsce. Nie odszedłem po diamenty i warszawski śnieg. Spakowałem manatki, ruszyłem po własny sen i gdzieś czeka ten szczyt, czymkolwiek on jest. Masz gwarancję, że tam kiedyś spotkamy się.
Wokół mnie tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Chciałbym zabrać ich do góry. Powiedz, jak wiele mogę im dać. Tylu ludzi, chciałbym widzieć lepszy świat. Ze spokojem w nim się budzisz.
Mieć więcej zysków niż strat.
One chcą być znane jak Lil Kim, Lil Kim i ciągle pytają mnie, co będzie potem. Czarne na białe jak pingwin, pingwin, jak biorę z nimi, to nie jestem tu nielotem. I to nie to, że czuję się Bogiem, co? Bo nie tacy już lecieli z okien, na tacy nie mam podane teraz i potem. I nie jesteśmy tacy, żeby unikać, jak mają do nas problem. Jak nie unikać? Weź odbij, bo chcę być tu dla nich jak unikat. To follow up, jak Korwin dla Unii, bo chcę być jak unikat. Tu oryginalnie lecę pięknie, wiem, że jeszcze będzie lepiej. Pójdę gdzie chce mnie więcej, czeka na to wejście, przecież jestem self-made manem. Zrobię moją własną scenę, V do C. Mówię to, robię to dla korzyści. Po co? Chuj, że ktoś gada coś, AEWC. Kto to? Kto to? To mój los, daję głos nienawiści. V do C. Wszyscy by chcieli, żebym był jak wszyscy, ale nie. Mówię to, robię to dla korzyści. Po co? Po co? Chuj, że ktoś gada coś, AEWC. Kto to? Kto to? To mój los, daję głos nienawiści. Nienawiści. Wszyscy by chcieli, żebym był jak wszyscy. Jak tanie ciuchy dla kogoś, te manekiny w labelach, szmaty dostają drogie logo i szybko lecą na sprzedaż. I mi dzwonią, jakim prawem się tu rządzę, bo zaoferowane były te pieniądze, a to granie za darmowe promo. To macie coś z głową, czy to marne prowo poszło?
Zagram dla 10 osób nawet,
a ja kurwa nie, jak Blackjack 2-1 lat mam, a to szachmat, kiedy robię ten ruch. Dobra, młodym wilkiem nie byłem, ale czarna owca zaczęła być głodna. I się nie pytam, co mogę, bo wchodzę tam jak do siebie, to moja kolej, żeby wyznaczać fason. A to, że zaraz to jebnie, to jestem tego tak pewien, że to nie sprawa sporna, tylko kiedy zegarki to wskażą. Mówię to, robię to dla korzyści. Po co? Po co? Chuj, że ktoś gada coś, AEWC. Kto to? Kto to? To mój los, daję głos nienawiści. V do C. Wszyscy by chcieli, żebym był jak wszyscy, ale nie. Mówię to, robię to dla korzyści. Po co? Po co? Chuj, że ktoś gada coś, AEWC. Kto to? Kto to? To mój los, daję głos nienawiści. Nienawiści. Wszyscy by chcieli, żebym był jak wszyscy. V do C.
Siemaneczko widzowie, siemaneczko, witam serdecznie. O kurwa, przepraszam, witam serdecznie Astrowyku. Dobra, zaczniemy sobie otwierania beczek. Na razie mamy beczki Nilfgaardu i jakieś takie zwykłe, które miałem gdzieś tam w drzewku dostałem podczas, no, jak otwieram Księgę Nagród, no nie? Także no mniejsza o te beczki. Mam nadzieję, że tych do Nilfgaardu coś ciekawego i fajnego nam faktycznie sypnie, ale no może być różnie, cholerka jasna, może być różnie. Ale miejmy nadzieję, że będzie ok. Siema Kuba, siema Krzysiu, siema Quel.
Witam serdecznie na Strumyku. Udanego popołudnia, dzięki, wzajemnie. Siema Kinga. Siema, siema Kinia. Dobra, na jakieś milowanie. O! O właśnie, widzisz, na to żem czekał. O kurwa. Shilard w ogóle jest kartą legendarną? Od kiedy? To jest chyba jedna z <laughs> najrzadziej granych legendarnych w Gwincie obecnie. Ej, dobra, wezmę Henryka, wezmę Henryka. Z Henrykiem zrobię coś ciekawszego imo niż z Rinsem, ale Rins też dobra karta, nie? Rins też naprawdę dobra karta. Też mógłby to zaskoczyć niektórymi momentami. Okej, Epic, daj jakiś, którego nie mam. No i dało. Faircard jak najbardziej też może być. Kolejny Epic. Powiem wam, nawet sypnęło, mimo to, że to są karty... Dobra, no to jest karta ruchoma, dlatego weźmiemy tą kartę. Mimo że to były karty wszystkie, które posiadamy, to i tak kurwa sypie. Na 8 beczek. Uuu. Dobra, no Jerzyk, no to Jerzyk. Ty, no powiem wam widzowie, to nie było takie złe otwieranie, nie? Co prawda jedna legenda, ale epikami trochę tutaj sypnęło. Dobra. Dobra, dobra. W takim razie co? Trzeba by zrobić jakiś ciekawszy deczek na Nilfgaardzie, bo ostatnimi czasy Nilfgaardem praktycznie, że w ogóle nie pogrywam. Więc coś ciekawego przydałoby się tu skleić na tym Nilfgaardzie. Albo taką zwykłą przeherem może, z Henrykiem, z Artaudem. Z Bretensem może również. Czy też Artoriusa posiadam? Posiadam Artoriusa. Daj mi też Joachima. Daj mi też Joachima. No trochę taktyk też będę grał, więc ta gruba Helga może być. A, zapomniałem was ceny zmienić. Sorki, zapomniałem. Olgierd wrócił. A, wczoraj fryzjer, kurwa, wczoraj fryzjer. Niech będzie, że Olgierd, niech będzie, że Olgierd. Może być. W sumie fryzjer ten sam, więc fryzura po zmianie też ta sama, więc no rzeczywiście mogę dalej wyglądać, no, bo mogę znowu wyglądać jak Olgierd. Ale no. Mi tam odpowiada. Mi tam odpowiada. Dobra. Cyk. Zagralibyśmy sobie na pewno agentkę jedną. Na pewno jednego emisariusza chcę. Gdzie jest mój emisariusz? Gdzie jest mój emisariusz? Na pewno przydałoby mi się tak. Kudegras na pewno. Oneiromancja, oneiromancja. Nie wiem, na razie ją zostawimy. Na razie bez oneiromancji polecimy jednak. Natomiast na pewno chciałem tak, dwa razy poselstwo. Na pewno dwa razy poselstwo. Oraz na pewno chciałem tutaj też grać. Chociaż z drugiej strony czekajcie, czy ja tutaj sklepa jakiegoś posiadam? Nie, raczej nie posiadam żadnego sklepa, no nie? Nie, no nie, nie, nie. Tutaj aż taki dobry kart to nie mamy. Siema Piolik, siema, siema. Tutaj aż taki dobry kart jak sklep to nie mamy.
Więc tak, terapię eksperymentalną sobie też weźmiemy. Coś RNG z Umą niekoniecznie będę tutaj chciał grać. To taki deck raczej taki do powygrywania bym chciał zrobić, nie? Więc tak, Ramonik mógłby się znaleźć. Tylko jeśli tutaj chcę grać Ramona, to pod samą Nauzika i trochę nie za bardzo, więc weźmy sobie jeszcze tak, dywizję Magnę możemy wziąć, jakąś konnicę możemy tutaj wdupić. Siema Janek, zaraz półtora kabla tu je ładnie, dzięki, dzięki, no. Już niedużo brakuje, to prawda. Asymilacja jakaś? Tak, jakaś asymilacja, no raczej tutaj oprócz asymilacji nie jestem w stanie na razie stworzyć sobie nic ciekawego, nic takiego w miarę optymalnego do pogrania. A to ja mówię, no frakcją na Nilfgaardzie dawno już nie grałem, nie? Czy to nawet na odcinkach, czy to na tym drugim koncie, no. Po prostu długo jej nie było. Więc trzeba by to troszkę sobie zmienić, nie? Dobra, takiego Roderika bym tutaj dorzucił, to już za dużo werbunku, nie? Potrzebuję samych czwórek już w ogóle. Już w ogóle potrzebuję samych czwórek. Aha, no właśnie, jeśli chcę grać czwórki, to przydałoby mi się tutaj też, żebym grał sobie kurde felek karty, które dają ten jakiegoś szpiega, no bo jak ja potem mogę grać Artauda, nie? Nie wiem, czy ewentualnie tutaj, chociaż nie, bo to mi się teraz nie zmieści, ten Toresik za bardzo mi się już nie ma gdzie zmieścić na razie. Tych taktyk też nie mam tak za dużo, nie wiem, czy ta Helga jest taka fajna do grania. Może niekoniecznie ta Helga jest taka fajna. Do Londynu jedziesz czy inny kierunek? Nie wiem, wiesz, bo lotnisko, w którym wyląduję z Krakowa, no to mam Bristol, tak? A gdzie później się udam, to nie wiem, bo kuzynka tyle razy się już przeprowadzała i tak dalej, że ciężko mi stwierdzić dokładnie, w jakim ona teraz mieście mieszka i tak dalej, nie? Więc nie do końca jestem pewny, w którym będę mieście urzędował w Anglii i tak dalej. W Londynie może też będę, no nie? Ale to też jeszcze nie jest nic pewnego. No ale to wiesz, no wszystko będziemy ustalać sobie już na miejscu, jak będziemy, nie? O, ale taką Glinic, taka Glinic już byłaby lepszym pomysłem. Glinic byłaby lepszym pomysłem. I dwie piątki mógłbym dorzucić. O, to zróbmy coś takiego. No, i to wygląda w miarę sensownie. Runiczny. Ale ja chyba runicznego w ogóle nie posiadam, nie? Nie posiadam runicznego, wiesz? Nie posiadam runicznego. Może później go sobie skraftuję. Jak rzeczywiście będzie mi tutaj coś brakowało i tak dalej, punktowo, pod Henryka chociażby samego, to wtedy faktycznie zrobię sobie runicznego. Na razie nie wiem, czy będę go grał w innych wariacjach, innych archetypach, dlatego nie chcę na razie tak szybko wydawać tych skrawków, bo to jednak 800 kosztuje, nie?
Stoję otworem dla niego, musi to robić, nie pytaj dlaczego. I próbuję dobić tutaj leżącego, a w jego mniemaniu nie robi nic złego.
Moc natury mamy, moc natury.
Każdy szept jest jak krzyk, nie ma na to leku. Nie oczekuj zmian, witam w XXI wieku, człowieku. Nie ma rady, żeby móc się przed tym uczyć.
Dobrze, panie Bobrze.
Twarzy mówią, byś nie ufał nawet temu w lustrze sztuczne.
Co tu ciekawego mogę skopiować? Na pewno drapak, na pewno kościej. Kościej byłby chyba lepszą nawet opcją niż ewentualny drapak. Ale dobra, no to też no takie bardziej na później, nie? Bym powiedział. Dobra, cyk. No i cyk. Ta terapia na razie nie wiem gdzie wykorzystać. Joachim nie byłby też zły do grania. Natomiast na razie po prostu chyba rozpoczniemy sobie z Artoriusa. Czekajcie, ile ja mam brązów w ogóle? Jeden, drugi, no sporo mam tych brązów, więc trafię tą dywizję. Trochę się nie pokrywa z celem, nie? Trochę to się wszystko wyklucza to i tak dalej, i tak dalej. Bo jeśli nie Artorius, no to każda, znaczy nie dywizja, to każda inna karta daje mi już małe punkty. Dlatego jednak zagramy to Mistrzyni Tortur na razie. Po prostu z ręki. To jest drugie konto? Tak, to jest drugie konto, no. Ryczny OP pod Urozajne itp., więc zawsze broken czy plan B. No tak, zgadzam się, zgadzam się. Po takie karty zawsze jest ok, rzeczywiście. Natomiast tutaj plan B gram tylko w jednym archetypie, a urodzajny chyba w ogóle nie gram nigdzie, więc to no wiesz, trochę na razie mi się to jakby wyklucza, ale rzeczywiście jak ten, to ewentualnie go sobie skraftujemy, nie? Dobra, z racji na to, że też nie będę za bardzo grał na razie tych kart gdziekolwiek, to dobra, zagrajmy tego Artoriusa na razie jeszcze. Okej. No to teraz tak, zdrajczyni na Tanet nie jest taką złą opcją. Dobra, zagrajmy to zdrajczyni na Tanet. Zagramy tą zdrajczyni na Tanet, ewentualnie sobie tutaj pingniemy coup de grace. Czym to z tego wyjdzie? Oho, to jeszcze żalnica jest grana. Dobra, tu jest ten deczek z żalnicą naszego obcia grany. Obcio gra sobie żalnicą. No to tak. Walimy oczywiście tutaj w larwę. Larwa nam się fajnie, pięknie, ładnie tworzy. I ty dobijasz po prostu tą larwę. Zawsze oponent będzie miał jedną mniej potencjalnie. Dobra, to już wykorzystajmy sobie w ogóle wzmocnienia tą zdrajczyni na Tanet. Albo czemu by nie? Podeślę deczek na czat? Podeślę i od Walden, podeślę. Po skończeniu tego meczyku podeślę, nie ma problemu. Wim Wendra i Barbegazi, no bywało lepiej, jeśli chodzi o naszego oponenta i jego trafienia tutaj. Na pewno celowo coś więcej. Czy ja chcę grać już Ramona? Może na razie nie. Zagrajmy po prostu dywizję w poselstwo. Okej. Okej. No okej albo nie okej, bo kurde nie mam żadnych reliktów po tego Gankana, więc no przeklęta dama jedynie, która mi jakiekolwiek punkty zapewnia.
Więc tak sobie zagramy faktycznie. Teraz mógłbym zagrać kolejną agentkę. Znaczy kolejną, po prostu agentkę, składać sobie kolejną larwę Endriagi. Ale to dalej nie zapewnia mi jakichś wybitnych punktów, no nie? Dalej mi jakichś wybitnych punktów widzowie też nie zapewnia. 43, 37. No emisariusz by mi dawał przebitkę, spoko. Bestia, o kurde. No to też taka dość nietypowa karta. Dość taka też nietypowa karta. No ja myślę, że zagram tego Ramona już. Zawsze trochę więcej punktów mi daje, nie? Nie, dobra, tutaj tego na razie nie będę też wykorzystywać chciał. Zniszczenie tej trójki niewiele mi daje. Więc no trochę... Nie wiem, nie widzę sensu tego robienia na razie, nie? Może zagram jakąś inną ciekawszą kartę. Typu na przykład jakąś larwę drugą. To już na przykład byłoby fajne ewentualnie do zniszczenia. Dobra, no panie oponent, może jakiś pasik, coś w tym rodzaju. Nie? Pan przepływów leci. Okej, no dychę mi tutaj niższy. Mocny pan przepływów, mocny. Jeszcze lider oddany. Ty, no to akurat dość kurwa takie ciekawe było. 61. No to są kurde felek ładne punkty, nie? Naprawdę są ładne punkty. Ty buffujesz za 7, wtedy będzie tutaj miał 12, mógłbym jakąś szóstkę ewentualnie usunąć. Jakieś piechury na KP? Mówicie, jakie piechury? Dokładnie jest jakie piechurki. Emisariusz. No nie, i tak potem musiałbym oddać ewentualnego Joachima, bo coś w tym rodzaju. Chyba jednak pasik polecimy. Na równych kartach. No dobra, w sumie gościu odda pana przepływu do lidera, spoko. Siema Trollpie, no rzeczywiście dawno cię nie było, ale witam serdecznie w Strumyku. Zostawmy tak jak jest. Pusty. A, o to ci chodziło. A to nagrałem kiedyś z Faliborem. Kiedyś z Faliborem takie rzeczy robiłem. Dość niedawno, bo to w tym sezonie było, parę odcinków do tyłu. Dobra, Glinis. Dobra, emisariusz mi niepotrzebny. To mogłoby zostać, to ewentualnie też. No Joachim zawsze spoko, no Joachim zawsze spoko. I jakiś blok, no dobra, ewentualnie co? Ewentualnie poselstwo wyrzucam na drypasie z naszego opcia. No ale nie, no jest cygonu lecą.
Lecą sobie jej z Cygoną. No myślę, że po prostu Henryka bym zagrał. Chociaż ten Henryk lepszy też byłby ewentualnie w kolejnej rundzie chyba. Więc może po prostu poselstwo i szukam jakiegoś przebicia tutaj oponenta. Siema Dondi. No bo danie Glinic niewiele mi daje. Cokolwiek innego też niewiele mi daje, więc... Chociaż kurwa, czy ja to trafię 8 punktów? No raczej nie trafię, no raczej nie trafię 8 punktów. No dobra, chuj, wyrzucę tą Glinis. I tak muszę dwie karty oddać i tak. Raczej nie ma opcji, żebym z poselstwa trafił kartę, która robiącą 9 punktów czy nawet więcej, nie? Okej. No i jednak dobrze tak zagrałem faktycznie. Aha. Aha. Chimera niby 6 punktów mi robi, ale jak pochłonę kartę, to gówno mi to daje, więc spróbujmy zagrać tą uczennicę wiedźmy, no. Która też nie za wiele mi daje, ale no dobra, niech będzie.